To może zacznę opowiadać, więc dobry wieczór, pięknie się kłania Grażyna Łojkuć, konsultantka kosmetyczna firmy Mary Kay. I drogie panie, dzisiaj na spotkaniu chciałam opowiedzieć Wam o takim cudownym zestawie. W międzyczasie na pewno panie będą się dołączały, a te, które nie będą mogły dzisiaj tego mojego spotkania obejrzeć, to będą mogły sobie obejrzeć powtórkę. Więc zanim opowiem, zacznę opowiadać o tym cudownym zestawie, więc powiem dwa, trzy zdania ogólnie tak o naszych kosmetykach z firmy Mary Kay. Więc firma Mary Kay to jest firmą amerykańską kosmetyczną, która produkuje i sprzedaje swoje kosmetyki. O, już widzę jakaś tam, już pani jest jakaś na spotkaniu moim, więc witam serdecznie. Jeszcze nie bardzo widzę kogo, kogo mam przywitać, ale zaraz na pewno tutaj zaczną mi komentarze się pokazywać, więc będę każdą z pań oddzielnie witała. Więc firma nasza kosmetyczna Mary Kay produkuje i sprzedaje swoje kosmetyki, ale tylko i wyłącznie przez konsultantki kosmetyczne. O, widzę Cię, Bogusiu, cześć! I panią Małgosię też witam serdecznie. E, więc firma nasza produkuje i sprzedaje swoje kosmetyki. To są dermokosmetyki, kosmetyki firmy Mary Kay to są ekskluzywne kosmetyki i kosmetyki firmy Mary Kay to są koncentraty i to jest najważniejsze. Dobry kosmetyk musi być koncentratem, który wejdzie we skórę właściwą, tam gdzie mamy gruczoły łojowe, potowe, naczynia krwionośne i ten koncentrat zaczyna swoją pracę w skórze właściwej poprzez tą robotę, którą tam robi, przedostaje się na zewnątrz do naskórka i wtedy widzimy piękny efekt na skórze tutaj naszej, na twarzy. E, więc przedstawiam ten cudowny zestaw Time Wise'a z firmy Mary Kay, w którym jest mleczko do mycia twarzy, jest krem na dzień, jest krem na noc i jest krem pod oczy. Drogie panie, mówię tutaj do wszystkich pań dzisiaj świadomych, które świadomie chcą dbać o swoją skórę, które świadomie szukają dobrego kosmetyku, żeby nie tylko poprawić jakość swojej skóry, ale też żeby są takie panie, które się borykają z różnymi problemami ze swojej, na swojej skórze. To jest trądzik, to są cera naczynkowa, płytko unaczyniona, to jest skóra sucha, atopowa, to jest skóra mieszana i tłusta. Więc tutaj jest też dużo takich problemów problematycznych ze skórami, którymi się borykają kobiety. Ale na to wszystko firma Mary Kay ma cudowne kosmetyki, do których dzisiaj, o których dzisiaj będę mówiła do pań tych świadomych, które naprawdę szukają dobrego kosmetyku, żeby poprawić swoją jakość i kondycję skóry, oczywiście i wygląd. Teraz tak, drogie panie, ten zestaw Time Wise'a to się tak nazywa, bo przy używaniu regularnym tego zestawu po prostu cofamy swój czas, cofamy swój wygląd yy, do tyłu. Możemy tym zestawem, przy, yy, używając go przez dwa miesiące, słuchajcie pani, jest tak yy, rewelacyjnie poprawiona kondycja skóry i wygląd naszej twarzy, że po prostu możemy o dziesięć lat sobie zdjąć z wyglądu. Ja z całym sercem dzisiaj mówię do Was, do pań świadomych, że cztery lata temu zaczęłam używać tych kosmetyków i zanim nie weszłam do firmy Mary Kay, drogie panie, ja miałam y, naprawdę problem w sklepach kosmetycznych, bo ja nie wiedziałam, nikt mi tego nie powiedział, jak robić demakijaż, czym robić demakijaż, jaką ja mam skórę, do, jaki krem kupować, różne kremy kupowałam. No niestety, płaciłam, ale jakości na twarzy żadnej rewelacyjnej nie widziałam i nie miałam tej swojej osobistej satysfakcji.
E, drogie panie, co ten zestaw taki cudowny, że on się tak cudownie nazywa? A też dlatego, że w tym cudownym zestawie mamy trzy najważniejsze składniki naturalne. Tutaj mamy resweratrol, który jest największym antyoksydantem przeciwstarzeniowym, który zmusza skórę do produkcji kolagenu i elastyny. Resweratrol y, po prostu wzmacnia rusztowanie skóry. Resweratrol to jest naturalny składnik kosmetyczny, bo y, znajduje się w skórce czerwonego winogrona. Resweratrol znajduje się w, w rdeście ptasim. To jest taki krzew rosnący też u nas w Polsce, na takich terenach przybagnistych i na rowach. Resweratrol jest używany, drogie panie, przy przeszczepach. Resweratrol znajduje się w farmakologii do, przy leczeniu nowotworów, więc to same dobrodziejstwo. Następnym takim bardzo ważnym składnikiem w tym zestawie jest witamina B trzy, która działa przeciwzapalnie, która rozjaśnia przebarwienia, która niweluje też stany takie mm, zapalne, jak mamy, kobiety mają tutaj przy płatach przynosowych takie atopowe, suche skóry. To też ta witamina B trzy bardzo pięknie niweluje te przesuszenia. Ale witamina B trzy również jest w zestawie do skóry mieszanej i tłustej, gdzie właśnie też niweluje wytwarzanie sebum, te świecenia. To też ona reguluje w gruczołach, w skórze właściwej właśnie tą swoją pracę, że niweluje ten proces, zmniejsza wydzielania tego sebum. No i w tym zestawie jeszcze mamy peptydy. To są takie białka podporowe, które wzmacnia rusztowanie skóry i tą skórę po prostu to jest takie rusztowanie do zagęszczania tej skóry. Ale teraz wracam do omówienia tego zestawu. Więc w tym zestawie mamy mleczko. To mleczko lub żel do skóry mieszanej i tłustej to jest takie mydło do mycia rano i wieczorem. To mleczko też robi demakijaż. Słuchajcie panie, myjmy świadomie, świadomie, świadomie myjmy swoje twarze, nie byle czym i byle jak. Bo większość pan, pań po prostu kupuje takie płyny do demakijażu, nakładają to na waciki, pocierają, wcierają, ta skóra pije, nasiąka tymi, z tym zmywaniem i to jest bardzo szkodliwe dla naszej skóry. Tym mleczkiem naszym, bądź tym żelem, dłonie swoje zwilżamy pod wodą, zwilżamy twarz, wyciskamy pół centymetra tego mleczka bądź żelu, rozprowadzamy to w opuszkach i przez piętnaście sekund myjemy kulistymi ruchami całą swoją buzię, tylko nie po oczach, bo do oczu mamy inny płyn do demakijażu oczu, tylko i wyłącznie. Więc jeżeli, i co to mleczko robi? Więc to mleczko myje, robi demakijaż, yy, rozświetla skórę. Tu są takie drobinki, gąbeczki takie botaniczne i te gąbeczki podczas tego mycia leciutko też peelingują naszą skórę. To mleczko rozświetla, rozjaśnia, cudownie myje, nawilża i ta skóra po umyciu, ona już jest taka inna, taka, nie jest taka wysuszona, po prostu jest taka nawilżona, cudownie umyta, jak jeszcze tą wodą tak ładnie, dokładnie umyjemy, wytrzemy, już jest skóra przygotowana do położenia następnego produktu kosmetycznego. Więc jeżeli umyjemy mleczkiem rano tą buzię, więc po mleczku nakładamy krem na dzień. Krem na dzień jest filtrem trzydziestką i teraz, drogie panie, idzie już wiosna.
I ja zawsze, jeszcze wcześniej, kiedy nie byłam w firmie Mary Kay, miałam zawsze tutaj na skroniach, na kościach tu policzkowych, tutaj na skroniach zawsze miałam przebarwienia. I z tym się borykałam bardzo długo i nie mogłam tego wyeliminować, no bo skąd mogłam wiedzieć jak i, i że ja w ogóle coś źle robię. Więc kremy mamy na dzień z filtrem trzydzieści, ale dla pań, które nie tolerują filtrów, mamy też kremy na dzień bez filtra. Ale ten y, krem na dzień, oprócz tego, że chroni naszą skórę od y, y, naświetleń tych U V A i U V B, przez dwanaście godzin nawilża naszą skórę, bo tutaj oprócz tego resweratrolu, y, peptyd, witaminy D trzy, jeszcze mamy tak i wyciąg z drożdży, i jeszcze, y, aha, i wyciąg jeszcze y, mamy, momencik, tutaj sobie przeczytam, bo chwilkę mi to uleciało. A jeszcze mamy wyciągi też z kaktusa. Teraz tak, jeżeli myjemy, a i po umyciu rano, i po umyciu tym mleczkiem, po nałożeniu tego kremu, nakładamy jeszcze sobie krem pod oczy tutaj. Tylko nie wysoko, w Dolinie Łez nie, tylko poniżej, tutaj w tym dołku. I na powiekę wklepujemy niewielką ilość tego kremiku. W tym kremie, drogie panie, oprócz tego resweratrolu, yy, witaminy D trzy, peptyd, mamy jeszcze cały kompleks witamin z grupy B, witaminę C i witaminę E. A witamina C też dla pań, które tutaj mają jakieś przebarwienia, to właśnie witamina C też będzie pięknie rozjaśniała te przebarwienia. Wieczorem robimy demakijaż tym mleczkiem. Tak jak mówiłam, na palce, na opuszki palców wyciskamy pół centymetra. O, witam panią Małgosię, witam serdecznie. Pół centymetra wyciskamy, nie, nie używamy żadnych wacików, rozprowadzamy to w opuszkach i opuszkami przez piętnaście sekund kulistymi ruchami myjemy całą buzię, nos, czoło, czoło, policzki i brodę. I słuchajcie, drogie panie, tym mleczkiem bądź tym żelem, panie, które mają skórę tłustą i mieszaną, często mamy tutaj takie ciemne kropki, czyli to są zaskórniki. I te zaskórniki zlikwidujemy myciem mleczkiem lub żelem, bo one mają, tak jak mówiłam na początku, te nasze mleczko lub żel, gąbki botaniczne takie, które zmywają szorstkość i przy umyciu mamy kilku razy, i to już jest efekt po pierwszym razie, jak umyjecie. Ta y, twarz przy myciu tym mleczkiem z Mary Kay bądź żelem po prostu się robi taka wyszlifowana, gładka. Skóra nasza na buzi robi się taka jak, mm, wiecie panie, jak budowlańcy szlifują płyty, gipsują, malują, potem to wycierają i ona taka gładziutka jest. Właśnie to, tym, tym środkiem myjącym od nas z firmy Mary Kay tak wygląda buzia. Gładziutka, bez żadnych szorstek, krostek, bez żadnych skórek wystających, po prostu ona jest też i rozświetlona. Yy, bardzo pięknie wygląda ta skóra już po pierwszym razie, jak panie przychodzą do mnie na spotkanie kosmetyczne, to widzą ten, ten efekt, mówią, wow, jaka ta skóra, no całkiem inna, jaka delikatna, a jaka nawilżona, wie pani co, nawet mi to wcale nie, nie, nie ściąga mnie ta skóra. No tak, bo to jest koncentrat, który robi swoją dobrą robotę. I wieczorem, jeżeli robimy demakijaż, tylko mówię, nie używamy żadnych wacików. Nakładamy po umyciu i osuszeniu ręczniczkiem, nakładamy krem na noc. W kremie na noc oprócz tego resweratrola, peptyd, witaminy D trzy, mamy jeszcze w, y, dla skóry mieszanej i tłustej mamy pentanol, bo niektóre panie na pewno mają taką skórę przy mieszanej tłustej tendencję do wyprysków i właśnie ten pentanol łagodzi te wszelkie takie zaczerwienienia, Wypryski też nie są tak zaognione i ten krem na noc ma za zadanie nie tylko nawilżyć tą skórę przez dwanaście godzin do rana, ale też ją po prostu w czasie snu, inaczej nasza skóra oddycha, pracuje, więc musi ją też dokarmić. Nie wiem, zaraz zobaczę sobie do swoich notatek, czy jeszcze czegoś tutaj nie zapomniałam paniom powiedzieć. O skórze tutaj pod oczy też już, o kremie pod oczy powiedziałam. Więc może na koniec tak powiem, żeby długo tego nie przedłużać spotkania, bo panie zbytnio tak nie lubią długo tego, jak się tak gawędzi mówi. I teraz tak, dzień dobry pani Klaudio. Słuchajcie, drogie kobiety, ja z całego serca wam mówię, sama osobiście i za to, co mówię, za to też odpowiadam. Mówię wam prawdę, jestem autentyczna, że cudowny zestaw robi swoją robotę, a Time Wise to oznacza, że cofamy czas. Bo słuchajcie, drogie panie, my mamy aż osiemdziesiąt procent swoich dyspozycji, gdzie możemy zmienić, mamy wpływ na proces starzenia się skóry. I my możemy za pomocą dobrych kosmetyków, które są koncentratami, które są, mają bogaty skład, które pracują w skórze właściwej, naprawdę mamy wpływ na tą zmianę. Ten cudowny zestaw, tak jak mówiłam, rozświetla, nawilża, chroni tą skórę, dokarmia, rozjaśnia przebarwienia, dlatego że ma tak bogaty skład i jest koncentratem. Ale każdy produkt z tego zestawu jest do kupienia oddzielnie. Oddzielnie możecie panie kupić mleczko bądź żel do cery tłustej i mieszanej i taka tubka przy regularnym myciu rano i wieczorem wystarcza paniom na cztery miesiące. Natomiast krem na dzień lub na noc też jest oddzielnie do kupienia, albo ten, albo ten. Kremy w zależności. Niektóre panie mają na dwa miesiące, niektóre na trzy. Bo wiecie, jedna pani yy, więcej używa, bo chce tak na bogato, druga mniej oszczędniej, ale powiem panie tak, na własnych skórach, na twarzach nie oszczędzajcie. Trzeba je karmić tak, jak ile ona potrzebuje. Nawilżać, chronić, karmić tyle, ile skóra po prostu potrzebuje tego. Więc mówię, na dwa miesiące lub na trzy, to w zależności, która pani też wielkość twarzy, tutaj też trzeba wziąć yy, wgląd na to. Witam, tu pani Klaudia mi napisała. Witam pani Grażynko, sto procent rezultatu po tych kremach i żelu do mycia. No proszę, klientki same to piszą i piszą, bo wiedzą te panie, które używają tych kosmetyków, to naprawdę ja mówię, z całego serca polecam i wiem, że to działa, bo ja już cztery lata używam tych kremów i dzięki Bogu, że spotkałam tą firmę Mary Kay, zainwestowałam w siebie, ja po prostu mam satysfakcję. Kobieta zadbana na twarzy inaczej funkcjonuje, to znaczy jak inaczej? Bardzo dobrze funkcjonuje, czuje się z tym pewna siebie, jest pogodna, jest radosna. I słuchajcie panie, nie odkładajcie swoich potrzeb w domach na później. Wy nie, jest, nie możecie być w domach ostatnią y, osobą w kolejce, które, która potrzebuje y, na przykład kosmetyku.
To tak nie może być. Dbajcie o siebie, inwestujcie w siebie, bo to, co zainwestujecie, to zostaje w was. Wiecie, że my kobiety musimy być bardzo silne. My musimy się karmić miłością, jak my, jest, jak my siebie kochamy, jak my siebie oglądamy, jak my mamy y, pogodę ducha, radość, mamy podniesioną y, wartość swoją, to całkiem inaczej kobieta w domu funkcjonuje. A wiecie, panie, że mocna kobieta, silna kobieta to jest do, mocna rodzina, silny dom i wszystko gra, aż buczy po prostu. I jeszcze krem pod oczy też jest oddzielnie do kupienia, który właśnie y, bardzo pięknie nawilża nam tutaj, bo mamy przy oczach bardzo cieniutką skórę, więc o tą skórę musimy też dbać. Tu jest witamina C, a mają y, często panie też oprócz tutaj tych kurzych łapek i suchej skóry pod y, oczami, mają też takie cienie ciemne, więc tutaj ta witamina C, E i cały kompleks witamin z grupy B niweluje te ciemne cienie pod oczami. Y, nie wiem, czy któraś tutaj by pani chciała coś mnie zapytać. To bardzo proszę, może coś odpowiem, a jak nie, to proszę pisać mi. O, i Małgosia, moja koleżanka, też ogląda. Witam Cię, Małgosiu, moja konsultantka. Gdyby któraś z pań chciała coś wiedzieć więcej, o, i Iwonka, widzę, moja też się tutaj przyłączyła. Witam Cię, Iwonko. E, mam też taką Iwonkę, która mieszka aż w Ustrzykach Dolnych i też używa, jest moją konsultantką, weszła do zespołu mojego na własne potrzeby, żeby sobie mogła kupować taniej te kosmetyki. Witam Cię, Iwonko, serdecznie. I sobie też zawsze co drugi miesiąc, co trzeci miesiąc coś nowego dokupuję. Więc drogie panie, na koniec powiem tak. O, i Basia, moja koleżanka jest. Witam Cię, Basiu. Więc drogie panie, polecam z całego serca. Inwestujcie w, w siebie, bo warto. Kobieta, która inwestuje w siebie, jest pogodna, radosna, tak jak mówiłam. Kobieta silna, jest silny dom, silna rodzina i każdy problem zostaje pięknie roz, rozpracowany. Nie ma po prostu tych, tych problemów takich. My musimy kobiety być, po prostu błyszczeć w domach. Więc yy, tak, i wszystkie panie, Iwonka wita moja z Ustrzyk Dolnych, mnie i wszystkie panie wita. I serduszka puszcza. Więc ja też do was puszczam, puszczam do was serduszka. Dbajcie o siebie. Polecam firmę kosmetyczną z całego serca. Kupujcie kosmetyki, inwestujcie w siebie, bo to jest nasza radość, to jest pogoda ducha. Podnosimy sobie swoją wartość. Dziękuję, było mi bardzo miło. Panie, które dzisiaj nie mogły obejrzeć, to sobie obejrzą powtórkę. O, i, i Darek ogląda. Witam Cię, Darku Sołtysie. <laughs> Będziemy w Kodniu działać. Organizować spotkania dla pań, żeby używały kosmetyków dobrych do, do twarzy, żeby pięknie wyglądały. Kodeń musi błyszczeć z kobietami. Musi się tam dziać, musi być dobra energia, słuchajcie. W nas, w domach, wszędzie. Dziękuję za spotkanie, było mi bardzo miło, sympatycznie. Dbajcie o, o siebie, dbajcie o swoje skóry, inwestujcie w swoje skóry, będziecie pięknie, cudownie wyglądały. Dobranoc.